Dobry wieczór, Katarzyna Kolenda-Zaleska. To są Fakty po Faktach, a z nami pan profesor Marek Safjan, były sędzia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie redaktor, dobry wieczór państwu.
Panie profesorze, yy, słyszałam pana wypowiedzi. Pan mówi, że minister finansów nie powinien wypłacać pieniędzy PiSowi.
Tak, dlatego, że można zmodyfikować w ogóle pytanie o to, co ma zrobić minister finansów, mianowicie, czy w ogóle ma cokolwiek zrobić w sytuacji, w której wydaje się, że nie ma żadnej decyzji. Nie ma decyzji ani po stronie kontroli sądowej, ponieważ taką decyzję pozorną wydała Izba Kontroli Nadzwyczajnej, która nie jest sądem.
Która nie jest sądem zgodnie z orzeczeniami europejskich trybunałów.
I, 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 tutaj, i, tutaj, i tutaj, tak, i tutaj przy, przy okazji, bo o tym się zapomina, w, zapomina się w wielu wypowiedziach, jak się dyskutuje na temat pojęcia sądu, jak sformułowała to, jak sformułował to wyrok Trybunału Sprawiedliwości. Otóż zacytuję dwa zdania tylko z tego wyroku. Rozpatrywane łącznie wszystkie elementy, zarówno systemowe, jak i dotyczące konkretnych okoliczności faktycznych, które charakteryzowały powołanie do Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych sędziów, um, mogą prowadzić do braku widocznych oznak niezawisłości lub bezstronności tych sędziów i tego organów, co podważałoby zaufanie um, o wyroku dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Mówimy o wyroku z dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Czyli krótko mówiąc, to jest jednoznaczne stwierdzenie, które uniemożliwia jakikolwiek manewr w uznawaniu, że mamy do czynienia z Izbą Kontroli Nadzwyczajnej.
Jednoznaczny.
Trudno było mi się zgodzić ze stanowiskiem pani, pani sędzi Manowskiej, która twierdzi, że to nie ma żadnego znaczenia dla spraw związanych z orzekaniem o praworządności w Polsce czy o sytuacji w Polsce. Oczywiście ma.
No po prostu to nie jest sąd.
Oczywiście, oczywiście ma, dlatego to jest wyrok wiążący. Nie można wyobrazić sobie, że ktoś jest sędzią z punktu widzenia standardów europejskich i wymagań, które określają pojęcie sądu bezstronnego, a nie jest sędzią, e, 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 znaczy nie jest sędzią z punktu widzenia standardów europejskich, a jest sędzią z punktu widzenia standardów polskich. Standardy są identyczne i są wiążące dla wszystkich krajów członkowskich.
Sędziowie polscy są sędziami europejskimi.
Są, są sędziami europejskimi. Tutaj nie ma żadnej wątpliwości co do tego, że ten wyrok nie mógł stworzyć żadnych konsekwencji prawnych.
Czyli, no właśnie, skoro ten wyrok nie stwarza żadnych konsekwencji, konsekwencji prawnych i nagle mamy ni stąd, ni zowąd uchwałę Państwowej Komisji Wyborczej, która najpierw wydała uchwałę, że będzie czekać na rozstrzygnięcie, jaki jest status tej izby, chociaż status jest jasny, a później wydała postanowienie w dwóch akapitach, że przyjmuje sprawozdanie, ale nie wie, czy to jest, to jest sąd. No to, to jest jakieś kuriozum.
A no właśnie, a no właśnie, to, to jest rzeczywiście prawnicze kuriozum. Tak wydane orzeczenie nie jest orzeczeniem, znaczy ono nie może rodzić żadnych skutków prawnych, bo jest wewnętrznie sprzeczne.
Więc ja uważam, że jedyne rozsądne stwierdzenie w takim przypadku, które powinno paść, to jest stwierdzenie uznające, że nie mamy decyzji Państwowej Komisji Wyborczej. Tego się nie da zinterpretować, ponieważ od każdej strony podchodząc dochodzimy do zupełnie innego, sprzecznego wniosku.
Ale to ma swoje konsekwencje, bo wtedy minister finansów mówi, skoro nie mamy e, uchwały Państwowej Komisji Wyborczej, no to nie wypłacam pieniędzy.
No, taka jest konsekwencja oczywiście, dlatego że w tej chwili mamy do czynienia ze stanem prawnym kształtowanym decyzją dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli odmową przyjęcia sprawozdania. Ta decyzja była zaskarżona, ale jak dwadzieścia trzy, ale ona była zaskarżona nieskutecznie.
dwadzieścia cztery.
I wobec tego mamy do czynienia z, ze stanem, w którym no, nie ma podstaw, nie ma przesłanek do tego, żeby minister finansów podejmował jakąkolwiek decyzję. To jest przejaw niezwykłego chaosu, który w państwie naszym panuje w tej chwili. A pamiętajmy, co, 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 co jest rzeczywiście dość ważnym przypomnieniem, w, w, tak, takie stwierdzenie Karla Loewensteina, o czym powiedział dzisiaj w swoim świetnym artykule w Rzeczpospolitej profesor Zbigniew Kmieciak, mianowicie, że to właśnie chaos jest największym zagrożeniem demokracji. Jest największym zagrożeniem i mnie się wydaje, że musimy zdawać sobie sprawę z tego, że to, co mamy dzisiaj w Polsce, ten stan rzeczy ukształtowany w wyniku chaosu, wytwarzania w gruncie rzeczy nielegalnych instytucji poprzez wydrążanie z treści tych instytucji, które zostały pomyślane przez konstytucję i w efekcie tworzenia takiego konstytucyjnego anturażu, w którym właściwie nie ma żadnego rozsądnego ruchu do zrobienia, bo cóż może zrobić Sejm dzisiaj? No Sejm może zrobić teoretycznie bardzo dużo, no ale jest zablokowany przez, przez prezydenta i, i, i Trybunał Konstytucyjny.
Przez prezydenta.
Więc w gruncie rzeczy mamy do czynienia z czymś, co, to znowu <laughs> cytując Loewensteina, yy, mamy do czynienia z czymś takim, co można powiedzieć konstytucja semantyczna. Ona istnieje tylko jako wizja pewna, jako założenia ogólne, ale tak naprawdę to właściwie to jest wizja, która, która jest jakimś myśleniem życzeniowym, a nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, która się toczy wokół nas. Ja się obawiam, że zbliżamy się do takiego stanu i to jest niezwykle niebezpieczne dla państwa i w, rozumiem, że w, w tej sytuacji oczekiwania społeczeństwa, rozczarowanie społeczeństwa, że tak się dzieje, ale jednocześnie pamiętajmy, że to, co jest czynione dzisiaj w ramach tych możliwości, które, które, którymi dysponuje państwo, to jest już i tak bardzo wiele, natomiast bardzo wiele obowiązków spoczywających na innych organach, na przykład na w głowie państwa nie jest realizowanych. I to jest, to jest bardzo, bardzo niebezpieczna sytuacja, ponieważ to nie jest tak, że pan prezydent może, może powiedzieć, no dobrze, to jest moja arbitralna decyzja.
No tak tylko...
Tu nie ma arbitralnych decyzji. Tu trzeba podejmować decyzje, które są zgodne z interesem publicznym.
Ale mówi pan profesor o tym chaosie. Ten chaos jest na rękę politykom, zwłaszcza politykom obecnej opozycji.
No, w, w, niestety,
I tworzy się taki, taka matrixowa rzeczywistość, że w, w której nie prawo obowiązuje, tylko jakieś wydumane.
niestety. Właśnie, właśnie z tego punktu widzenia Lewenstein mówił o niebezpieczeństwie chaosu. Właśnie dlatego, że to wytwarza tego rodzaju podatny grunt dla na przykład wszelkich populizmów, dla tworzenia atmosfery w państwie, atmosfery, która, która całkowicie niszczy poczucie bezpieczeństwa i stabilności państwa i prawa.
A czy...
Nie możemy rzeczywiście postępować niekonsekwentnie. W związku z tym na przykład to postępowanie w stosunku do, czy ocena Izby Kontroli Nadzwyczajnej musi być konsekwentna. My nie możemy raz, raz uznawać tej Izby jako, jako istniejące z jakiegoś tam punktu widzenia, z innego punktu widzenia powiedzieć, no dobrze, no ale tutaj istnieją jakieś wyższe racje, być może.
Tak. Dokładnie o tym mówię. Bo to nie jest sąd.
Yy, tak, to w ten, w ten sposób, w ten sposób, w ten, w ten sposób daje się całkowicie fałszywe sygnały społeczeństwu.
Koniec, kropka. I właściwie więcej nie trzeba mówić. To nie jest sąd, koniec, kropka.
Znaczy, trzeba raz, raz, raz zdecydowanie powiedzieć o tym, jak wygląda rzeczywistość.